Czy pokryje całą mapę Europy, wymieniając miasta? Myślę, że nie ma tutaj o czym zbytnio dyskutować, po prostu zobaczcie, jak to wygląda. Ja jeszcze tylko wspomnę, że odcinki są codziennie o godzinie szesnastej, więc jeżeli powiadomienie nie przyjdzie, wbij sobie na kanał. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mamy dość mało czasu, ale zobaczcie, jak to wygląda. Gdy wpiszę po prostu Warszawę, a nie, tu trzeba po, w języku angielskim, więc nie będzie tak łatwo. Pojawia się tutaj okrąg o promieniu około dwustu kilometrów i musimy w taki sposób wypełnić całą mapę Europy. Oczywiście jest to pomysł zaczerpnięty od GeoWizarda, więc możecie zobaczyć, jak mu poszło. W Polsce już takie coś robił także Graf, więc możecie również sprawdzić, jak poszło naszemu e, YouTube'owemu koledze. No a teraz zajmijmy się już mapą, moi drodzy. Zamość tutaj będzie, więc przykryjmy sobie całą Polskę, to będzie najprostsze. Białystok Bank. Wiem, że najbardziej się tutaj boję Rosji, moi drodzy. Zobaczcie, jak Rosja jest olbrzymia, a jednak tutaj trochę tych miejscowości trzeba nazwać. I sorki, że czasem patrzę w prawo, ale mam tutaj drugi monitor i chcę mieć pewność, że widzicie wszystko. Także mm, Poznań tutaj sobie przykryjmy, Katowice, Kraków, chociaż Krakowa już w sumie nie musiałem, Kaliningrad tutaj sobie przyklepiemy również większość miejscowości w Polsce, Szczecin, Kołobrzeg, chociażby Kołobrzeg, tak. I mamy już zrobioną całą Polskę, zobaczcie. Chociaż nie, czekajcie, bo nie wyświetla się tutaj, że countries, aha, wy tego nie widzicie niestety, ale dobra, wpiszmy sobie jeszcze tutaj, e, co jest w tym, Lubin po prostu, tak, Lubin, o, i mamy całą Polskę skończoną. Wy tego obecnie nie widzicie, później wam to pokażę, moi drodzy. Także co teraz myślę, że idźmy sobie na Litwę, więc Wilno pewnie będzie. O, tutaj wpisałem i coś się w Szwajcarii wyświetliło. Wilno, Kaunas. O Jezu, Wilno. Oj, jak się po angielsku Wilno pisze. To będzie najtrudniejsze, no ale dobra, Łotwa, Ryga. Ee, i co tam jest jeszcze na Łotwie? No nie wiem, Tallinn pewnie tutaj będzie w Estonii, Tallinn. Tak jest. Narwa będzie takie miasto graniczące z Rosją. Mińsk pewnie, jeżeli chodzi o Białoruś. Grodno? Nie ma, a to Grodno jest gdzieś indziej. Chyba mi się tutaj pomieszało. Czekajcie, a tutaj na Łotwie. Hmm. Czy na przykład jak wpiszę Smoleńsk, ale to nie obejmie tego. No dobrze, lećmy na razie tymi najprostszymi. Może tak będzie w sumie łatwiej, jak sobie myślę. To co, Niemcy. Niemcy będą łatwi. Berlin, Brema, Hamburg pewnie. Tutaj nie wiem, co wpisałem, że aż tyle poleciało. Dortmund, Bielefeld można, chociaż to jest ta sama aglomeracja, więc po prostu Stuttgart będzie, jest Stuttgart. E, możemy dać Monachium.
O tak się pisze Monachium w języku angielskim. I co tam jeszcze? Drezno, Dresden? Dresden po angielsku, tak, Dresden to może jeszcze tutaj na środku, co jest na środku Niemiec teraz, jakbym sobie miał powiedzieć? Lipsk, Lipsik, Lipsik. No niestety u mnie raczej nie będzie problem ze znajomością aż tylu miast, ale z pisaniem. Dobra, mamy Niemcy bodajże całe, więc Czechy. Na południu Trebić się tutaj znajduje, na bank. No i jeżeli chodzi o Austrię, myślę, że Linz pewnie będzie dużo przykrywał. Budapeszt tutaj, Budapeszt, tylko tak pisany. Mamy chyba całą Słowację, chociaż tutaj jeszcze Koszyce mogę wpisać, więc już na pewno będziemy mieli całe. Słowenia to jest Maribor, Lublana, od razu sobie Lubliana, Lublana, jakoś tak w każdym razie oczywiście tutaj stolica. No ale okej, Zagreb, wpiszemy sobie. Tam na wschodzie jest takie miasto, nie Rijeka jest na zachodzie, ale jest takie kurcze Osijek? Osijek, dobra, to się tak nazywało. Belgrad na pewno będzie, Nis jest też takie miasto, Prisztina w Kosowie, Skopje od razu, żeby tutaj sobie ładnie to wszystko zrobić. Co my tutaj mamy e, jeszcze? Czarnogóra to możemy wpisać Podgorica, Tirana na pewno, e, Dubrawik? Dubrawnik. Kurde, jest to miasto na południu Chorwacji, nie Dubrawnik, jak to się pisało? Dubrawnik, no po polsku tak się mówi. Kurczę, bo tu by nam załatwiło sprawę. No mogę jeszcze wpisać Sarajewo, ale to, no chociaż jakby przykryło, chociaż nie całą. Oj, oj, oj. Co tam jeszcze, kurczę, było w tej Chorwacji? Zagreb. Split. O, Split po prostu. Dobra, Splitem sobie załatwiliśmy sprawę, więc lećmy. Grecja, Aten, Athens. O, tam coś w Luksemburgu załapało, czy w Belgii. Kreta. Nie, bo to jest wyspa. No dobra, Larissa. E, Saloniki. Po angielsku Saloniki. Hmm. Nie będę wiedział, dobra. Stambuł na razie dajmy. Istanbul. Oj, Ankara, ale to nie łapie. Aha, bo tutaj chyba w ogóle Turcji nie łapie w takim razie. Bardzo ciekawe. Możemy wpisać sobie Valletta, żeby mieć z głowy Maltę, chociaż też nie łapie Malty. No nie, nie łapie, bo by to musiało załapać stolicę. No to go. Bukareszt, jeśli chodzi o Rumunię, Kluż-Napoka. E, dobra, Bułgaria to jest jeszcze tutaj Sofia chociażby, ale jest to miasto... Szkoda, że te Saloniki mi nie łapie. Nie mam pojęcia, jak Saloniki są w języku angielskim, więc tutaj pojawi się pierwszy problem. To jest to miasto na P. Prewno... Nie, ono się inaczej nazywało.
No dobra, chyba nie ma co tracić czasu na ten moment, przynajmniej tak mi się wydaje. Chociaż nie daje mi spokoju ta Bułgaria, jest takie miasto w niej. Warna jest chociażby miastem w Bułgarii, o, to przy, przy Morzu Czarnym. Mm. Ale to by robiło wszystko, robotę całą. No dobra, na razie nie wiem, więc chyba... Wiecie co, trzeba robić po prostu najłatwiejsze. Francji nie mam całej. No to lecimy. Paris, Lille. Chociaż Lille nie musiałem, bo tam już jest wszystko. Grenoble jest takie miasto. Na pewno Monaco. Chociażby całe. Lille pisałem. Nancy, Nantes, Bor... Brest będzie tutaj na zachodzie. Bordeaux. Nie? Bordeaux. Mm, nie ma tego miasta, to prawdopodobnie źle piszę. Andorę sobie wpiszę od razu. Środek Francji. No dobra, Lyon jeszcze, Marsylia, tutaj Mars... Marsylia po polsku no nie załapie. Jejciu, jakie to jest uciążliwe pisać to po angielsku. A Marsylia by tutaj też trochę załatwiała roboty. Tu Lazurowe Wybrzeże, no tutaj Marsylia. Jak się pisze Marsylia po angielsku? Palma. Eee, dobra. Parma od razu, już jak mam Porto, Porto, Lizbona, chociaż też tak idę nie po kolei, a to nie jest wcale takie dobre. No to Madryt. Madryt będzie na bank. Ile mamy czasu? A jeszcze dwanaście minut, więc jest sporo. Saragossa, Barcelona od razu. Barcelona od razu można wpisać. Walencja, tak jest po angielsku. Malaga tutaj przykryje, chociaż jeszcze nie wszystko. Więc tam bardziej by przykryło to miasto Palmo, co z wczorajszego odcinka, no i już zapomniałem je. Gijon będzie tutaj, e, Bilbao będzie. I teraz tak, to jest ten region Galicja. Co tam jest w Galicji? Vigo? Vigo, dobra. Mamy Vigo, Albi, tu złapało, ale jest Albi Salet, jest kurczę takie miasto, pamiętam klub był. Korsyka, a to będzie Ajaccio, od razu sobie wpiszę, i Cagliari, jeżeli chodzi o Sardynię. A na przykład łapie takie miasta jak Ceuta albo Melilla? Nie, nie łapie, no bo to są już enklawy na terenie Maroko. Kurczę, ale no na razie tak sobie. Dobra, uzupełnijmy Włochy, żebyśmy już mieli z głowy. Bari, e, Parmę pisałem, Rom, San Marino. To nawet nie muszę, ani Watykan. No nie, nie muszę tego robić. Co tam jest na południu Włoszech jeszcze? Florencja, ojej. Nie, nie będę wiedział, jak jest po angielsku. Oj. Florencja. Już pisałem Wiedeń przy okazji, chociaż w sumie nawet nie wiem po co. Co tutaj są te miasta blisko Sycylii.
Eee, Palermo. Chociaż Palermo no raczej tutaj nie będzie. Mógłbym lecieć w sumie klubami. No Turyn mogę wpisać od razu. Turin, Mediolan, chociaż tam chyba jest wszystko już y, powypisywane. Też Mediolan jest inaczej w języku angielskim. No ale dobra, zróbmy, bo szkoda czasu, ja tak gadam. Londyn. London, dobra, po angielsku. Birmingham, Leicester, Ipswich, e, tutaj zachód Cardiff będzie, Portsmouth, chociaż tutaj nie złapię tego aż tak. E, no co, Glasgow, Edinburgh, to wiem z angielskiego, ale nie wiem już jak wpisać. Edinburgh, Rough, dobra, widzę. Znam to miasto, ale no nie wiem jak wpisać. Belfast. Od razu sobie tutaj zaznaczymy. Co jest na środku? Leicester? Nie pisałem, nie Leicester, tylko Newcastle chciałem, tak. I na północy, jakie są jeszcze miasta? Celtic, Celtic, ale oczywiście jest Glasgow. Rangersi też to nie miasto. Nie no, gdzie Rangersi to nie miasto, już gadam głupoty. Limerick na pewno w Irlandii będzie. Dudelange, tylko że to Dudelange nie w Irlandii, ale jest to Dundalk? Dundalk, okej, ale chyba i tak troszeczkę tej Irlandii tu brakuje. Limerick był. Hmm. Północ. Co jest na północy Szkocji? Ciekawe. A, bo tu jeszcze Islandia nawet. Reykjavik będzie. Oj, to Islandii nie wymienię. Nie wiem, co będzie. Dobra, Kopenhaga. Kopenhaga przez C. Kopenhaga. No nie gadajcie, że mi nie zaliczy. Kopenhaga. Ojej. Malmo będzie. Aalborg jest też takie miasto. Aarhus. Dobra, chyba i tak zrobiliśmy całą Danię, więc mamy spokój. Gotland będzie. Nie, bo to wyspa, a nie miasto. No dobra, Stockholm. Orebo. Jest takie miasto Orebo przecież. Pewnie jakoś inaczej się pisze. Dobra, Helsinki od razu wpiszę. Tampere. No Tampere też jest. Oulu jest na pewno takie miasto, trochę wyżej. Ojej, no to... Mm, słabo na razie wam powiem. Myślałem, że będzie troszkę lepiej. Oslo. Trondheim. Mm, wiem, że i tak tej Norwegii całej nie wymienię. Bodo. Bodo jest taka drużyna w piłkarska. No Skandynawia słabo mi raczej pójdzie, ale tu jeszcze nie mam dużo. Ukraina. A, no to lećmy całą Ukrainą. Lwów, Kijów, Sumy jest taki, Ługańsk na pewno, tylko Charków od razu. Dobra, widzowie, ten odcinek chyba nazwę Geomex przez dwadzieścia minut przegrywa z językiem angielskim, bo nie... Mikolow jest też takie, oczywiście. Eee, Seres... No nie, no nie wpiszę tego na Krymie.
Odessa. A, dobra, tutaj będzie. Stolica Mołdawii to jest Kiszyniów. Na pewno będę wiedział, jak jest Kiszyniów po angielsku. Kurde, bo byśmy tutaj zapełnili. Chociaż tutaj jest jeszcze Bresow? Nie ma ta... Bre... Breszów jest. Bresow. Dobra, nie gadajmy o tym. Kijów pisałem? Pisałem chyba. Zaporoże jest też takie miasto. Też go nie wpiszę po angielsku, ale Ługańsk? Lugansk. Czego po angielsku są tak ciężkie? No Charków. Jak jest Charków po angielsku? Bym dał na pewno radę troszkę więcej tych miast. Tutaj niestety... A Nikozja się łapie? Nikozja. Chyba w ogóle tutaj Cypru nie ma zaliczanego. Ta Hiszpania, Francja mi nie daje spokoju. Ja bardzo dużo we Francji nie mam tych miast. Wynik, z którego nie jestem dumny. A czekajcie, no może ruskich trochę wypiszmy. Moskwa, e, co tam jest? Perm, pisze Soczi będzie. Astana. Nie, Astana to jest w Kazachstanie. Krasnodar. Dobrze. Mamy to. Woronież jest też miasto. Nigdy w życiu nie wiem, jak się Woronież napisze po angielsku. Nie ma nawet takiego bata. To jest Soczi. Tu jeszcze były, bo tutaj jest to Elbrus. Największy szczyt Europy. Tutaj niestety polegnę, jeżeli chodzi o Ukrainę, z językiem angielskim. Nie mam pojęcia, jak się to wpisuje. Francja, to mi nie daje spokoju, bo i ta Hiszpania, tu powinienem zrobić jeszcze troszeczkę lepszy wynik. O jest, zaliczyło, wow! <laughs> Ale fart. Sewastopol, no to pamiętałem, że to jest na Krymie. Tutaj, tutaj było to Zaporoże, nie ma opcji. Ale Breszów, jak jest Bresow? No tak się pisało, Braso? Może tak, tak się pisało, dobra. Troszkę Rumunię pokryło. I tutaj Kiszyniów. Jak może być Kiszyniów po angielsku? Ktoś wie? O Jezu, Sevilla. Dobra, Sevilla, ale to będzie za mało tutaj, jeżeli chodzi o Andaluzję. To jest te, ten środek Hiszpanii. Madryt tam był. No Bordeaux było. O, teraz załapało Bordeaux. No właśnie, bo pamiętałem, że to było. I środek Francji. A, co jest na środku Francji, moi drodzy? Kurczę, bo tak to nie byłoby źle nawet. Troszkę tych miast nazwałem. No nie wiem, Kazań się łapie? Kazań się łapie, proszę. No ale Chita już nie łapie się, bo chciałem sprawdzić, czy to może, wiecie, leci aż na sam wschód Rosji. No nie. No to Petersburg jeszcze mogę lecieć. Sankt Petersburg. Dobrze, Murmańsk złapało, chociaż tutaj oczywiście jest to miasto. O, Ukraina, Ukraina. Troszeczkę ciągle brakuje. No dwie i pół minuty, tutaj już jest czasu bardzo mało. Oczywiście link do tego quizu będziecie mieli w opisie. Będziecie mogli sobie zrobić to wraz ze mną. Irla- tej Szkocji mi nie daje spokoju. Minuta trzydzieści. No jeszcze jedynie coś tutaj na farcie staram się paść. Aha, bo tu jeszcze są te wyspy Funchal typu. A nie, nie łapię już tego. Oreb, Orebro, może tak, tak się pisze Orebro po angielsku, a Orebo jest chyba po polsku, nie?
Tak mi się zdaje przynajmniej. Tampere. Tak samo Tampere. Przecież to też jest nazwa miejscowości, prawda? Tampere. Albo mi się myli z jakąś drużyną hokejową z Finlandii. Ale wydaje mi się, że nie, że Tampere powinno być. Pewnie to będzie mega oczywiste, jak sprawdzę, no ale teraz nie wiem. Boli mnie ta Ukraina cała, że, że nie wiedziałem. No i Rosji mało. Mogłem się bardziej jeszcze na, Ru- na Rosji skupić. Nowograd, ale to... Niżni Nowo... Nie, to Nowograd chyba był, tak? No nie no. Poddajemy się, dwadzieścia osiem sekund. Czy jeszcze coś wpadnę, żeby troszeczkę ten wynik polepszyć? A tutaj co jeszcze nie mamy? Tutaj tej Ukrainy. No bo chyba, że tu Polska złapie. No nie wiem, Biała Podlaska. Biała Podlaska. No nie, no nie złapie aż tyle, bez przesady. <laughs> Trochę złapała ta Mołdawia. Też bym miał tutaj całe dwa kraje dobrze, jakbym wiedział, jaki jest Kiszyniów po angielsku. No ale nie mam, moi drodzy. Przegrałem. dziewięć tysięcy. No ale nie jest aż tak tragiczny wynik, mi się wydaje. Choć powinien być lepszy. No, bardzo szkoda tych szczególnie angielskich nazw. No ale co poradzić, moi drodzy.